Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Rolo, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Minigames, ktoś do mnie nagra. E, tak, e, dzisiaj pogramy sobie w coś innego, mianowicie e, Hide and Seek. E, trochę już tutaj pograłem i szczerze wam powiem, że to jest jeden z moich ulubionych trybów. E, nawet jeśli jeszcze jestem seekerem, e, czyli szukającym, bo to jest generalnie gra wchowanego, ale to już pewnie każdy wie. E, także no zaczynamy, ciekawe kim będę. Jestem drewnem, tak? Tak. Schowamy się w takim miejscu trochę... No nie wiem, jak to w sumie powiedzieć, bo to jest jedno z najbardziej widocznych miejsc, ale bardzo często omijane przez wszystkich, bo wygląda w miarę naturalnie, a mianowicie na tym klocku. E, kilka razy już udało mi się z tego miejsca wygrać, także no zobaczymy, czy tym razem też się uda. Okej, no. Także ja trochę dzisiaj do was porozmawiam, pogadam z wami, co zwiększę trochę zasięg, żeby widzieć przynajmniej część yy, więcej tego, tej przestrzeni, yy, żeby w miarę szyb, szybko móc uciec. Także yy, miałem dla was dzisiaj nagrać budowlę, ale no niestety ostatnie poprawki już praktycznie yy, tam robię. Sprowadzam jeszcze yy, villagersów i trochę mi świat muli, bo ich rozmnażam, także no, trochę roboty przy tym jest, ale, ale no, warto jest poczekać e, trochę dłużej niż pokazywać, przynajmniej moje zdanie takie jest, e, warto trochę dłużej poczekać niż pokazywać wam coś, co nie jest jeszcze dokończone. E, także, no nie wiem, może do końca wakacji się wyrobię. E, także dzisiaj jak to nagram, może no, jutro jeszcze będę kończył, później to nagram, zobaczymy kiedy to wrzucę. E, bo w sumie w sumie szybko. Właśnie mam e, pelerynkę sobie, fajna, fajna, nie? O! <laughs> Lol, mogłem nie zauważyć, gdyby miał F pięć. On chyba nie ogarnia, o co chodzi. Bo tak se skacze w sumie. Hmm. No, teraz jest... O, ktoś go pacnął, lol. On nie wie, co się dzieje. Lol. <laughs> Ucieka. E, dobra. E, idzie tu gdzieś do, ktoś dookoła, czy nie?
Wygląda na to, że nie. Wiadomo, większa zabawa za każdym razem jest na multiplayer, jeśli się jest z kimś na Skype'ie, ale no ja niestety nie mam znajomych, którzy grają w Minecrafta. Bardziej oni grają w LoLa wszyscy. Ja zbytnio nie lubię tej gry O O Seeker. Muszę się przygotować do ucieczki. Tam jest jeszcze jeden, okej. To na mnie nie ma nikogo, nie ma. No. O nie, oni sprawdzają każdy blok chyba. Dobra, uciekam. E, nie wiem, czy mnie gonią. Nawet nie. Okej. Dobra, to trzeba by się gdzieś schować. O nie. Tam ktoś biegł, <laughs> żeby mnie nie widział. Na pewno nie widział. No spoko, nikt mnie nie widzi. Tam jest ktoś. Schowamy się tutaj. Tam ludzie biegają. Myślę, że nie można się ruszać, no ale okej. Nie jest to zbyt <laughs> najlepsze miejsce, bo jestem tu sam jako taki y, bloczek drewna. Zostało tylko sześć osób, kurczę. Dobra, chyba nikogo nie ma. Biegnę do tego domku. No wejście z drugiej strony. Ktoś był? Nie. A może uda mi się za pierwszym razem. Oj. Słyszałem ten dźwięk, którego nie lubię. Dobra. Oj, ktoś się schował. Coś czuję, że to ten piecyk. Nie. O, bekon pode mną. Dobra. Nie mogę nim wstać. No dobra. Jeden, okej. Jestem solidnym bloczkiem teraz już. No, została minuta. A jeszcze co do Hide and Seek, o, nick. Teraz łatwiej, bo teraz mogę, o, bekon sobie poszedł. Ja tam coś pisze na czacie. Bo to nie do mnie. Okej. Dobra, jeszcze ogólnie co do serwera. E, serwer oczywiście macie wszystko w opisie. E, a tutaj w sumie nie wiem, jak to powiedzieć. E, nabija się takie tokeny. Nie wiem zbić. <laughs> Zabiję go, zabiję go, zabiję, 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 zabiję. Nie, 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 nie. Aaaa! Udało się. Zabiłem go, czy? Ta, zabiłem, nie. Zabiłem go, czy nie?
A nie. E, trudno. Ale w każdym bądź razie e, jestem martwy. No bez jaj. Jak to jest ten koleś, ja go nie zdążę już zabić. No. No, trudno. Nie widzę, czy tam był. Dobra, w każdym bądź razie teraz restart szybki. Jak teraz możecie zauważyć, nie wiem, czy uda mi się wbić w ogóle. E, możecie teraz zauważyć, że mam już prawie trzy tysiące tokenów. Także wkrótce będę mógł sobie kupić taki... Kurde. E, będę mógł sobie kupić opcję, że będę mógł sobie wybrać bloczek, którym będę, a nie będzie on losowy. O, to jest jak się nagrywa po południu na tym serwerze. Mm, także jak teraz się nie uda, to cięcie i e, do czasu aż się uda. O, udało się. <laughs> Czyli nie będzie cięcia. Także e, to jest najlepszy widok za każdym razem, jak się... O, widzicie, wtedy dostajemy kompas i będziemy mogli sobie wybrać e, bloczek, którym chcemy być, tyle że to jest Rosjanin. <laughs> Creeper, Herobrine, okej. Za pół minuty zaczyna się, także jest spokojnie, trzeba długo czekać. Ja to nagrywam, żeby was nie skłamać, nagrywam to o godzinie szesnastej dwadzieścia, także na tym serwerze aktualnie jest taka rzeźnia, że mm, jeśli się nie ma odpowiedniego sposobu, żeby wbić na serwer i dobrego internetu, może na serwer, na, w sumie na serwer, na jakąś mapkę, jeśli nie ma dobrego internetu, praktycznie się nie wbije. A to jest mapka, której ja nienawidzę, wygrałem to tylko trzy razy. To jest strasznie ciężko mi się schować. Ja jestem beacon, to nie jest jeszcze tak źle. O, widzicie, tu są liście. Ja mam mapkę, to nie najlepsze miejsce się schować takim liściem. O. To jest beacon, to ja się schowam po drugiej stronie. Może mi się uda e, wygrać, w co szczerze wątpię. Ale... O, jeszcze jeden beacon biegnie. Jeszcze jeden, dużo beaconów jest. Piecyk. O, tam sobie... Naprawdę, on stoi sobie na środku. No sobie można i tak. Nikt mu nie zabroni przecież. Ten bookshelf chyba tam też nie jest standardowo, coś mi mówił. Tam widzę mnóstwo latających, o nie, on... Nie, nie idzie tu. Czy idzie? Nie, nie idzie. Także... Nie, jednak idzie. Aha, bo on goni coś chyba. Tu beacon, widziałem szybko od beacona. Nie widzę go. Pewnie gdzieś biega. Eee...
O, dobrze, że <laughs> myślałem już, że tamten beacon mi uciekł. E, bo nawet nie wiem, czy to jest stały bloczek, czy nie. W sensie taki wbudowany w mapę. Ale myślę, że raczej wbudowany w mapkę. Bo był tutaj, jak już przyszedłem, ja tu biegłem jeden z pierwszych. Doniczka. Może ktoś za oknem się wystraszyłem. Mm. Coś tutaj. <laughs> Czyli tak, to jest bookshelf. To jest ten bookshelf, który pisałem. No, można by to tak w sumie napisać, ale... Bookshelf. Gdzie jest ten bookshelf? No, tam w tym miejscu w każdym bądź razie siedział. Naprawdę piecyk. Chyba są słabi seekerzy tutaj. <laughs> Już troszkę. Ale w sumie ja się nie dziwię, ja tutaj też praktycznie nikogo nie miałem znaleźć, jak byłem seekerem. O, o bookshelf biegający. Zabił go, jest. Tam piecyk zaraz padnie. W tamtym się raz schowałem, w tym sklepie. W tym tutaj, tym zielonym w środku. No, w sumie, w sumie nawet nie są tacy źli, ale, ale i tak długo czasem to zajmuje. E, mam nadzieję, że on przebiegnie obok mnie, nie patrząc nawet na mnie. <laughs> Ja nawet nie będę go bił. Ja zmienię sobie na łapkę. Są. Eee, Okej. Ciekawe, czy... O, o, dostał od kogoś. To ja może jednak wyciągnę ten mieczyk. Eee, nie, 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 nie patrz, nawet na mnie nie patrz. Idź, nie, uderzył. Nie, a, dupa. <laughs> No trudno. Mm, tak blisko, sto sekund. No w sumie nie tak blisko. Ale jest szansa, że wygramy jako Seekerzy, także to już w ogóle by było super, wygrać jako Seeker. O, jednak już zbili tego e, beacona, który to był.
Ja wiem, że tutaj są te liście. Nie? Jak to nie? E, lol. <laughs> Okej. Mm, może tutaj ktoś za się tym... Boże, za tym się chowa, ale z tego co widzę to nie. E, ten workbench mi to tak śmiesznie wygląda. O, dobrze myślałem. Eee, także... Zgłośnimy sobie trochę dźwięki może w Minecrafcie. Bo w sumie tu... O, doniczka! Gdzie ona jest? Uciekła? Lol, nie widziałem. No trudno. Tam się nie da wejść. Tak, tak się nie da. Tutaj często jako płotki się chowałem ludzie też, ale tym razem nie. Że... Hmm. Ten beacon to śmiesznie wygląda. Dalej. Jeszcze trzy osoby, nie? No jak można zabić Seekera? Chyba już nie zdążę. Hmm. Szkoda. O, no trudno. No, także... Nie wiem, ile już mam nagrania. Także no, myślę, że... Myślę, że jeszcze jednym sobie zagramy. O, nawet udało się wbić od razu. Fajnie. Morze ludzi. <laughs> Zawsze bawi strasznie. Eee, mm, widzę, że ktoś tu po polsku pisał. O. <laughs> Wcale nie widać, że Polak. Tak. No. Eee, także jeszcze... Ej, czemu mnie wywaliło z serwera? Żal. Ale udało się wbić na inny. No dobra, to musimy jeszcze <laughs> trochę dłużej poczekać. Eee, no nie, czemu mnie wyrzuciło? To mi pisze na czacie. No nie wiem. No to w każdym bądź razie i tak trzeba trochę poczekać. Fuck. Zjadłbym teraz jakiegoś wafelka. Głodny jestem. Także ciekawe jakim bloczkiem będziemy. W ogóle ciekawe jaką mapkę w ogóle. No nawet nie wiem.
Eee, <laughs> to genialnie wygląda. O, to jest moja ulubiona mapka. To są dwa najlepsze miejsca. Albo właśnie w tej fontannie tutaj, albo zaraz wam pokażę, gdzie to miejsce jest epickie, tylko muszę znaleźć. Teraz pewnie słyszeliście siemanko. Mam wgrane dźwięki, które pokazywała Madzia, tak trochę. Tyle, że zmieszałem je sobie z głosami właśnie Maćka i Madzi, czyli Shio i Magic osiemdziesiąt dziewięć. Czy zdążę przeskoczyć i się schować? Okej. Okay. Większość osób tutaj nie potrafi wbić, e, także sam się dziwię, że znalazłem to miejsce. E, o, tam coś widzę. O, przepraszam. Przepraszam. O. Okej. Okay. No to jest bardzo dobre miejsce, jeśli, mm, jeśli umie się przeskoczyć tą odległość tutaj. A jeśli bym był liściem, to już w ogóle to by było najlepsze miejsce. A już wkrótce będę mógł to zrobić, żeby być liściem, bo jeśli, jeśli dobrze, jeśli w ogóle spojrzeliście, o, tam się też dużo osób chowa. Jeśli dobrze spojrzeliście, to mam już yy, dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt yy, tokenów, także to nie jest mało. A od trzech tysięcy bodajże można to kupić, jeśli dobrze pamiętam. Więc już naprawdę niedużo. Gram tu może tydzień, nie więcej. Ciekawe, czy ktoś tam u góry siedzi. Pewnie tak, tam zawsze ktoś tam się pali. Ale jest. Nie widziałem tego wcześniej. Tutaj praktycznie nikt tutaj nie sprawdza. Wszyscy patrzą po ziemi i klepią. O, kowadło. <laughs> Eee, a i tak najlepiej wygląda. Wyglądam, choćby teraz miał słuchawki założone na podłodze, miałem jeszcze ze skinu. <laughs> Spatrolujmy sobie może teren. O, tam, tam w tym miejscu, w tym zielonym domku są dwa kowadła, tam powinno być jedno. To kowadło tu biega cały czas. Ciekawe, że pies skakać tutaj gdzie ja. Nie, przebiegnie. Okej. Okay. Jeszcze dwie minutki niecałe. E, trzy, przepraszam. W sumie większa zabawa jest, jeśli jest się z Seekerem, ale Mm, Seekerem jest, no powiedzmy sobie to szczerze, ciężej jest wygrać Seekerem niż y, Hiderem. Ale na przykład y, raz miałem taką op-, y, taką akcję, że byłem ostatnim Hiderem i nikt mnie nie potrafił znaleźć. To było takie lol. To była mapka y, hotel bodajże, jak dobrze pamiętam. No, <laughs> chyba go zauważył. Y, I pod schodami na cał-, całkiem na górę, y, w jednym miejscu jak jest ten basen, to tam później są kawałek dalej są takie schody na górę. Tam są takie, taka biblioteczka wielka tam jest, to tam w jednym miejscu była dziura i ja byłem akurat bloczkiem drewna, się tam schowałem. Wszyscy byli po bookshelfach dookoła, a po mnie nikt nie walnął. Ja takie lol, <laughs> a w drewno tam skaczę. Mm. Lol, jeszcze piętnaście nas jest. Dużo. To ja coś skaczę. Hmm. Powiem, że Minecraft jeden sześć, e, pierwsze wrażenie z Minecrafta jeden sześć było takie, o Boże, co Mojang zrobił z Minecraftem. A teraz stwierdzam, że to, że jest nowy launcher, to jest, to już jest nawet nieważne. Fakt faktem, że zanim ogarnę wgrywanie modów, e, większych w stylu na przykład Backpack albo, e, Twilight Forest, minie jeszcze trochę czasu, bo ja oczywiście ogarnąłem dopiero wrzucenie modów pod koniec. Także mm, zanim to ogarnę, to jeszcze minie dużo czasu. E, dalej. Ale pierwsze wrażenie, ogólnie mówię, pierwsze wrażenie, o Boże, co to, coś, co się stało z Minecraftem? Dlaczego oni mi zepsuli Minecrafta mojego? Ale teraz, jeśli się przyjrzę dokładniej i zaktualizuję sobie Jawę, bo miałem starą, e, to okaże się, że optymalizacja jest bardzo spoko. Do launchera można się przyzwyczaić, a OptiFine, jeśli jest wgrany, to już gra mi tak płynnie śmiga, że to jest masakra, także mogę teraz nagrywać. Może w sumie nie zwiększę sobie na trzydzieści dwa, a co? Chociaż nie, bo już są lagi. Ale to już jest niestety wina mojego internetu, bo nie jest on jakiś super dobry. Trzy jedenastki. Dobra, siedem sekund to można by wygrać już w sumie. trzy, dwa, jeden. Siemanko, tutaj byłem. Szukaliście mnie. O, także ile mamy? O, jeszcze osiemdziesiąt tokenów. Kurczę, no niedużo naprawdę. E, później sobie właśnie, w sumie można sprawdzić, ile potrzeba. O, właśnie trzy tysiące e, tokenów. Także myślę, że na następny odcinek z e, Hide and Seeka, bo pewnie nagram z Hide and Seek albo z... Czekajcie, z Plega już był.
Co tu jeszcze jest? Nawet nie pamiętam. W sumie można by zobaczyć. E, o, tamto. E, one on the... Co? To jest fajne właśnie. Wrzutnia. One of the chamber. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. A nie, już wiem. W sensie na jednego hita. Także paintball jeszcze jest zamknięty. Tak, jeszcze jest zamknięty. Także ja sobie jeszcze chwilę pogram. Na budowlę jeszcze musicie trochę poczekać i naprawdę będzie warto. Także ja się z wami żegnam. Wszystkie linki macie w opisie. Na razie, cześć.